Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy na lipiec 2025 dla zodiakalnych ryb. Myślę, że dobrze się będziecie czuć w tym miesiącu, ponieważ słońce jest w raku, a to jest wasz żywioł. Więc zapraszam na czytanie ogólne, ale jeżeli ktoś chciałby czytanie indywidualne, prywatne, to proszę o kontakt. Natomiast takie czytanie można również wygrać, jeżeli ktoś napisze komentarz pod filmem i dopisze słowo konkurs, będzie brał udział. Biedronka przyszła do mnie. Przepraszam, <laughs> przepraszam, Biedronka przyszła do mnie. Będzie brał udział właśnie w tym konkursie, w którym takie czytanie można zdobyć zupełnie gratis i ono się ukaże na kanale. A teraz przechodzimy, nie przedłużając, do Waszego czytania na lipiec. Ryby w lipcu. No już się kielichy pokazały na spodzie, siódemka kielichów, inspiracje. No zobaczymy. Wy w tym miesiącu. <laughs> No mówię, Wasza energia, to nie mogło być inaczej. Spotkanie z rodziną, odwiedziny kogoś, kogo dawno nie widzieliście, tęsknotki może, ale to jest raczej takie spotkanie ponowne, pogodzenie się, takie zjednoczenie ponowne. Tu są dzieci, tu są znajomości z przeszłości. Możemy się spotykać, nie wiem, możemy jechać na wakacje, na przykład w rodzinne strony i tak dalej, i tak dalej. Wyzwania dla Was na ten miesiąc. <laughs> Energia raka jest, no znowu Wasza energia, to jest siła woli. Ale o co chodzi, jeżeli to jest wyzwanie? Bo rydwan pokazuje ruszenie do przodu. Ale żeby ruszyć do przodu, trzeba wiedzieć, w którą stronę. I tu są na takich, nazwijmy to tradycyjnych kartach, bo to są nowe karty, które jeszcze tutaj rozgryzam, ale tutaj akurat nie ma pokazanych koni, tak? Ale najczęściej to jest właśnie biały koń, czarny koń i teraz chodzi o to, żeby zdecydować, ten kto prowadzi tym całym, tam powozi tym całym rydwanem, w którą stronę, czy w prawo, czy w lewo, bo jak będzie jeden ciągnął w tą, a drugi w tą, no to nie ruszymy z miejsca. I to jest dla Was wyzwanie. Rydwan może mówić o podróży, o jakimś wyjeździe, może Wy nie macie za bardzo ochoty, ale tutaj pokazuje, to jest w ogóle karta raka, to jest karta Słońca w Skorpionie, więc wasza energia. Co było w przeszłości? Więc siła woli, zdecydować się.
No i znowu jest wasza energia. Paź kielichów, szczęśliwe wiadomości, może jakieś dzieci, może jakieś sprawy dotyczące właśnie dzieci. Tak powiedziałabym, że jest rodzinnie, uczuciowo, ciepło u was. Tak, jak na razie to jeszcze tak dosyć nawet romantycznie, rodzinnie, tak przytulnie. O tak się pokazuje u was. Przyczyny obecnej sytuacji. Królowa Buław. Królowa Buław akurat to jest osoba ze znaku ognistego, baran, lew, strzelec, ale to jest osoba bardzo zdecydowana, osoba wiedząca, czego chce, osoba, która jest zdeterminowana, pewna siebie. Jest to silna kobieta, kobieta, która też jest taka fizycznie atrakcyjna, ona przyciąga, ona ma w sobie jakąś taką energię, że wszyscy na nią zwracają uwagę, niektórzy jej nie lubią, bo jest zbyt pewna siebie dla nich, a niektórzy ją podziwiają, bo ona po prostu wie, czego chce i nawet jeżeli się myli, to ona z wielką pewnością siebie to robi, ale to nie znaczy, że to jest głupia osoba w żadnym wypadku, nic z tych rzeczy. Ale słyszałam już takie interpretacje, ale to myślę, że mówiły osoby, które po prostu gdzieś tam same mają jakiś kompleks, no bo kiedy mówimy źle o innych, kiedy sami mamy problem. W ogóle nie będziemy tego tematu tutaj rozwijać. To jest ktoś taki. O czym myślicie? Siódemka buław. Siódemka buław to jest asertywność, to jest takie stawianie na siebie, to jest bronienie swojego zdania. Taka chęć nawet powiedziałabym czasami udowodnienia innym, że mam rację, tak? Ale w siódemce buław nie o to chodzi, żeby udowadniać. Po prostu dobrze, możemy się nie zgadzać, ale umówmy się, że ja pozostaję przy swoim, ty pozostajesz przy swoim i w tym wszystkim się szanujemy. Po prostu nie przekraczaj moich granic, nie próbuj mnie do niczego przekonać. To jest taka sytuacja. Co w najbliższym czasie? Cesarzowa. Myślę, że możecie o siebie zadbać. Myślę, że będziecie chcieli, czy chciały bardziej, bo to taka kobieca energia się pokazuje, zrobić coś dla siebie, odpocząć, zadbać o swoją urodę, może zmienić fryzurę, może iść na jakiś masaż. Jeżeli to dotyczy mężczyzn, to tutaj się pokazuje ważna kobieta w waszym życiu. Może być to matka, może być to partnerka, może być to szefowa, albo już tutaj dla wszystkich kobieta w ciąży. Czyli albo u was to się może zadziać, albo ktoś z najbliższego otoczenia może ogłosić, że się spodziewa dziecka. To też jest właśnie, to jest karta Wenus, więc piękno, uroda, zadbania siebie, nie wiem, przynajmniej paznokcie sobie zrobię, tak, bo chcę, albo coś sobie kupię pięknego, albo zadbam o siebie i po prostu się tam jakiś fajny balsam sobie zakupię, żeby wiecie, sobie jakąś przyjemność zrobić. Wasze nastawienie, paź monet. Słuchajcie, to jest wykorzystanie nowych możliwości. Wrócę do tej karty, bo cesarzowa to jest też takie działanie początkowe, które ma przynieść jakiś efekt, czyli nie wiem, coś zaprojektuję, coś wymyślę, zacznę to realizować, zasieję tam to ziarenko, ono tam da jakiś plon, tak, wyrośnie. Więc to jest chęć takiego uczenia się też i zmierzania w kierunku, który ma nam umożliwić zarabianie większych pieniędzy. Czyli dzisiaj może jestem na etapie, że się uczę, że dopiero nabywam jakieś umiejętności, że muszę jakąś dodatkową wiedzę zdobyć, ale chcę się szkolić, chcę się dowiadywać i chcę jakiś krok w nowym kierunku zrobić. Wasze otoczenie, albo otoczenie chce Was obciążyć czymś mocno, albo ktoś w Waszym otoczeniu jest bardzo przepracowany, albo ktoś się wyprowadza. Mam taką jedną talię, nie wiem, która, tutaj jej nie widzę, gdzie na karcie dziesiątki buław jest, takie góry są pokazane, taki krajobraz górski, ale gdzieś to nie jest taki atrakcyjny krajobraz. I idzie kobieta z takim zwierzęciem, które dźwiga te tobołki. To chyba nie był osioł, to było coś większego, jakieś zwierzę, które dźwiga jakieś ciężary, takie gdzieś jakieś wschodnie klimaty. I to widać to przemieszczenie. <clears throat> Słuchajcie, długo już mówię, już mnie gardło zaczyna wysiadać, więc to może być tak, że ktoś po prostu właśnie, że tak powiem, zwija swoje manatki i się wyprowadza. Ale to może być też ktoś bardzo przemęczony. Ktoś, kto wziął na siebie za dużo, albo tak jak powiedziałam, chce was obciążyć, bo to jest wasze otoczenie, które w jakiś sposób no, ma z wami coś wspólnego. Czego nie widzicie, czego się nie spodziewacie. Król monet, bogactwo, obfitość, osoba też, byk, panna, koziorożec, ktoś, kto jest ustawiony, ktoś, kto jest zabezpieczony, ktoś, kto zarządza pieniędzmi też. No to kto może zarządzać pieniędzmi? Albo wy, albo wasz partner, albo pracodawca, albo nie wiem, jakiś bank, który na przykład tam gdzieś składacie wniosek na przykład kredytowy, to jest ktoś taki, tak? A rezultat? Pustelnik. Pustelnik, karta panny. O znakach mówiłam. Rak, skorpion, ryby, rak, baran, lew, strzelec. Są znaki ziemskie. Byk, panna, koziorożec. I tu mamy też pannę. No i tu znowu też ziemskie, byk, panna, koziorożec, tak?
Wy lubicie taką energię, bo znaki ziemskie z tymi wodnymi tak dobrze się dogadują. Ale ta panna pokazuje takie, nie panna, tylko pustelnik, przepraszam, ale, bo to jest znak panny i dlatego pokazuje takie odosobnienie, które daje nam czas, daje nam taki spokój, żeby sobie coś przemyśleć, żeby odpocząć, żeby coś zrozumieć, żeby może poczytać, żeby może w spokoju popracować. Co jeszcze powiem? Pustelnik to jest praca samodzielna, praca w pojedynkę i często jest tak, że ta osoba bierze na siebie wszystko i tu z tym mi się coś kojarzy, że to może być tak, że ktoś na was zwali coś. Też tak może być. Powie, zrób ty i wreszcie wyjdzie na to, że mieliście tylko pomóc, a wszystko będziecie sami robić, tak? No ale dobrze, dopytamy tu o kilka rzeczy i będzie może jaśniej. Rydwan. Paź buław, to jest entuzjazm, to jest właśnie to, co tutaj się pokazywało, czyli początek. Ja, żeby ruszyć do przodu, muszę wiedzieć, czego chcę i muszę mieć zapał, żeby w ogóle to robić. Tak, muszę mieć zapał, ale to jest dla Was wyzwanie, bo może być tak, że jesteście przemęczeni, że jesteście tak usposobieni bardziej sentymentalni i jakby nie w głowie Wam tutaj jakieś takie działania, tu gdzieś pędzić, tu gdzieś jechać. Nie, nie, nie. To może być, mówię, to przyczyna tego. To jest ktoś, kto Was może bardzo mocno zachęcać, namawiać do czegoś, do zrobienia czegoś, a Wy byście chcieli tak w spokoju, tak w swojej energii pobyć właśnie z rodziną, powspominać, czy kogoś odwiedzić, może ktoś Was namawiać właśnie na jakiś wyjazd. Myślę, czy Wy tego chcecie. No zobaczymy. Możecie nie chcieć, bo jeżeli jest siódemka buław, to znaczy grzecznie odmawiacie. No właśnie. Grzecznie? Nie wiem, czy grzecznie. Znaczy trójka mieczy to jest taka karta, która mówi, no nie, ja po prostu nie chcę, żeby mi na siłę mnie tam ciągnął, czy na siłę mnie do czegoś namawiał, czy na siłę mi kazał coś robić. I ja muszę się po prostu w jakiś sposób bronić. Wy możecie to tak odbierać, że wy się musicie bronić, ale nie. Siódemka buław mówi o asertywności, chociaż w tej talii jest napisane rzeczywiście samoobrona. Bo to, co ten ktoś wam próbuje narzucić, o, tak powiedziałam, narzucić, no tak powiedziałam, to nie jest, wy tego nie chcecie. Kim jest cesarzowa?
Matka, tu może być ciąża. U niektórych to może być ciąża, to może być też małżeństwo, to może być miłość bezwarunkowa, czyli właśnie matka albo kochająca partnerka, też znaki wodne, rak, skorpion, ryby, czyli mówię, w waszej energii się wszystko tak odbywa, wy się dobrze czujecie, no ale mówię, no w lipcu wy się możecie dobrze czuć, bo słońce tak jest dobrze dla was ustawione. Dobra, sprawdźmy, co ta dziesiątka buław oznacza, bo mam nadzieję, że was ktoś nie chce obciążyć. Chyba że, bo tu znowu jest rak, skorpion, ryby, to jest cały czas wszystko przy was. Chyba że to obciążenie wynika z tego, że ktoś jest bardzo rozemocjonowany, rozchwiany emocjonalnie. Może się ktoś zakochał, może ktoś po prostu jest, to jest w ogóle wasza karta, żeby było jasne. To jest w ogóle wasza karta. Ale no mówię, to jest akurat energia z zewnątrz, tak? Czyli to jest ktoś taki trochę romantyczny, trochę taki buja w obłokach, zakochany, taki mówię, huśtawka emocjonalna, tak? To może też was obciążyć, że ktoś na przykład widzicie, że jest taki... Wy chcecie na przykład tą osobę wspierać, ratować, tak? I to może być dla was ciężkie. Czego się nie spodziewacie? Król monet. Ale to jest bardzo fajny zestaw, bo tu macie jakieś żniwa, będą jakieś, no to jest pełnia księżyca, czas żniw. A żniwa to jest zbieranie efektów naszej pracy, zbieranie tego, co zasialiśmy. Czyli zasiałam i teraz mam. Mam co zbierać. No dobrze, i sprawdźmy tego pustelnika. Koło fortuny. Ja myślę, że wy chcecie w spokoju sobie przemyśleć, co wy chcecie robić, co was uszczęśliwi, w jakim kierunku chcecie zmierzać, a nie żeby was ktoś na siłę ciągnął. Tak ja bym powiedziała. Bo przyczyną tego wszystkiego jest ta osoba. To jest osoba, znak ognisty, więc nie zatrzyma się, tak? Jest bardzo trudno jakby ją <laughs> powstrzymać, żeby tak nie... A wy chcecie w spokoju. Wy jesteście znakiem ezoterycznym, tajemniczym, uduchowionym, artystycznym, intuicyjnym. No gdzie to do was, tak? Więc bardzo stanowczo odmawiajcie, <laughs> jeżeli z czymś się nie zgadzacie. Nie dajcie się obciążyć. To duże emocje w was może powodować. Rada dla was.
Król mieczy, autorytet, proszę bardzo. Król mieczy mówi jasno, konkretnie, o co mu chodzi. On nie bawi się w żadne omijanie między wierszami. Nie. On mówi jasno, logicznie, odtąd dotąd, koniec. Ta karta może również znaczyć, żeby w jakiejś sprawie zgłosić się, jeżeli tam jakąś macie, zgłosić się do osoby, która jest w swojej dziedzinie fachowcem. I Król Mieczy przedstawia urzędników, prawników, lekarzy, tak? Czyli nie wymyślam, dowiaduję się tam gdzieś, tylko idę do źródła, idę do kogoś, kto się na tym zna po prostu. I tyle. Tyle ode mnie. Na lipiec życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam spokojnego miesiąca i bardzo serdecznie Was pozdrawiam.